Nie, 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 nie.
Nie.
Hej, tutaj ym, Fenix kropka P L. Jestem z Revanem i Luzaczkiem.
Dzień dobry.
Luzaczek, on jest w Minecrafcie, a Revan jest u mnie. Y, y, więc zaczynamy od...
Cóż, e, jesteśmy na takiej dziwnej mapie, co norm... Nie wybieraj jeszcze klasy, musimy dać ustawienia. Co jest normalnie... Nie wiecie, ile mieliśmy z tym trudu. Na se... Nigdy nie bierzcie tej mapy na serwer. Chociaż właściwie inaczej się grać nie da, ale... Mm. Co ja mówię?
Ona jest taka...
Pokręcona, że nawet nie wiemy, czy teraz będzie działać.
dziesięć minut daj.
Nawet nie wiemy, czy teraz będzie działać. No, to takie pokręcone to, to, to jest, że...
Musimy chodzić, musimy chodzić.
I rozwalać bloki, że to zadziałało. Ale nieważne. Po intrze chyba się, y, chyba zrozumiecie, y, jakie emocje panują u nas po tym wszystkim.
Klasy.
No, chodź Luzaczek na wybierz klasę.
No nie, przez przypadek wyszedłem. Jeszcze raz muszę dać wyjść.
Teraz musimy chodzić.
Ręcznie, bo oczywiście to nie raczy działać.
No. Ej, zaczekaj, zaczekaj.
No chodź tu.
Eee, change game setting.
I tu.
Leave lobby.
Ale już jestem na arenie.
A tu?
Dobra, fajna arena.
Ty wybrałeś tą arenę?
Nie, ale nie może być. Spoko.
Gdzie ty jesteś?
To samo pytanie do ciebie.
Jesteś na takiej lodowej arenie?
Tak.
No to jesteś yy, też...
Tam gdzie my, co to za pytanie, jasne. O, mamy długi łuk.
Idź na środek.
Gdyż jesteśmy snajperem.
Zobaczymy. My jesteśmy przy białej fla...
A!
O!
Zapomniałem! Zapomniałem! Cholerny duch. Trafię cię.
Z kosą.
Śmierć normalnie. Śmierć normalnie! A, a propos śmierci zginąłem.
Okej. To jeszcze gramy dalej. No dawaj.
Właściwie to... Y,
Chwileczka. Pusta.
tu się coś zbagowało. Wybaczcie. Bo oczywiście jest zły spawn point. Musimy ustawić go gdzieś... Musimy ustawić ten spawn point tutaj, bo, ina-, bo tutaj powinniśmy się odradzać.
Daj start game. Tu jest start game.
Ale musimy dać spawn point.
Okej.
Nie zgadniecie, co mam. Wędkę mam, wędkę.
Okay. Set.
Nie, da, nie dawajcie do serwera, na którym to jest, e, żadnych, powtarzam, żadnych pluginów.
Tak.
Ma być to zwyczajny serwer, bo Uwierzcie, nie chcecie się mordować tak jak my z tym, z tą głupią, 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 jeszcze raz głupią mapą. I telefon mi spadł, bardzo przepraszam.
Yy, Okej, to ja może będę grał. On znowu jest w tamtym miejscu, on jest straszny.
Ja wiem, ja wiem jak była to robiona. Tutaj musiał być World Edit i tutaj używali Hysykoherę i zrobili tą kulę, a potem jeszcze setem zrobili dach.
No nie wiem, nie wiem. Tak czy inaczej,
Na pewno. Normalny sobie to...
wspinamy się na górę śniegu, tak żeby...
Wy jesteście na arenie lodowej?
Tak.
A na jakiej?
A, to ja myślę...
Ło! Jest!
O, on mnie widzi. O, on mnie widzi. Też zgaduję, a bo wam nie powiem.
Gdzie on jest?
Ja mam szybkość, więc ja uciekam.
On ma bo... E, według... Koło niego latają bączki, bo jest niewidzialny.
<laughs> Bączki.
O! Witam pana. Lubi pan śmietanę?
Wow, i ile atakuje twój łuk?
Albo gorące szczały?
Na serio dużo. Nie powiem ci, ile mi zostało H P.
Ło! Uderzenie, moc.
Nie, słaby nawet. Tylko on ma słabą...
Może ja nie mam zbroi.
No, właśnie.
Nie polecam tego. No, tanka.
Ale tank ma znowu żelazną całą zbroję i ma diaksowy miecz.
Nie, tank ma diamentową zbroję i żelazny miecz.
No chodź, strzałko latająca.
Naprawdę?
O!
A skąd wiesz? Grałeś już na tej arenie?
Nie, pewnie popatrzył na obrazek.
Ale na obrazku jest właśnie żelazny. Żelazna zbroja i
To był Knight. Nie widziałeś?
A no, rzeczywiście.
Dotknij, dotknij. Czuję, że jesteś
Feniks nie umie czytać.
Ale...
Dotknij mnie, dotknij mnie, dotknij. Czuję, że jesteś blisko.
Tak, jestem blisko i zaraz ci skopię tak tyłek, że pożałujesz.
A ja komentuję, subskrybuję. Yy...
No może tych dwóch, no może tego jednego nie.
No.
Ty lata!
Znaczy subskrybuję, bardzo dużo gości subskrybuje, naprawdę.
Ty latająca głupio motyko. Jak ja cię zmotycę, to będziesz żałował, że wybrałeś tą klasę. O, widziałem strzałę.
<laughs> W dupie.
Sława w dupie.
Ja wygrywam na razie.
Musimy szukać.
Nie wiem...
Nie, twój, twój łuk jest zbyt mocny.
No, oczywiście tchórz ucieka.
Czy mi się wydaje?
Prawda?
Czy mi się wydaje, czy tam strzała sobie yy, stała w miejscu tak w powietrzu?
Bączki puszczam, bączki puszczam, bączki.
Chyba niewidzialność.
O, tam jest coś, tam jest jakaś skrzynia też.
Nie to lampa. A, skrzynia.
Tu, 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 tu.
Regis. A! Niedobry pomysł było otwierać tą skrzynię. Chodźże tu. Ty latająca, ty latający głupku. O! Witam. Pana Śmietana! Zniszczę cię, śmietano! Jakby co, to on się podszywał za śmietanę.
No raz.
Raz. Oż ty!
No.
Jak ja ci dam...
Ej, może już yy, skończymy odcinek.
Nie. Muszę dowalić duchowi.
Okej, ostatnie dowalenie i kończymy odcinek i no...
Okej, tylko...
I myślę, że będzie...
Od razu przepraszamy, że nie było odcinka z... Jest. Od razu przepraszamy, że nie było odcinka z Władcy Pierścieni. Niedługo to się zmieni, o ile ktoś nas ogląda. W co wątpię. Dobra, do widzenia. Trzymajcie się. Cześć. Jeszcze nie pożegnałeś się.
A, no to cześć.
Nie da się...
Błahaha, błahaha,
Nie da się bić. Trzeba y, łukiem.
What?
Nie, mogli, mo, mogę zbić Mogę zrobić cienie.
No daj start game. To czerwone.
Nie mam już niewidzialności.
Nie, to czerwone to jest lawa.
Ej, jak to się stało, że ja nie mam niewidzialności?
Ha, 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 ha.
O kurczę, jak on tam wyszedł?
Teraz czas powalić ducha.
Y, to była ta skrzynia.
Ona na pewno była z pułapką jakąś. A.
Skąd?
O, cześć.
Ło, już nie ma y, tego, niewidzialności.
O, czyżby coś ci się skończyło? <laughs>
Stop! Ja muszę ten... Czekajcie.
Nie ma stopa.
Ja, ja jeszcze raz idę na arenę.
Jaki cheater!
No bo ja sobie ustawiłem za tego. Tam.
Oż ty cheaterze jeden. Jak ja ci dowalę, to po, pożałujesz. Już celuję we wszystkie miejsca naraz. Tak jak było w intrze.
Ej, zobacz, co to jest za skrzynia.
Pewnie pułapka jakaś. Pewnie się zaświeci tamto światło. No na pewno.
Tam jest już zapalone światło.
What? To się pewnie zgasi.
O, fajnie, mam niewidzialność.
O! Gdzieś tu byłeś, Łotrze.
No, otwórz tą skrzynię, zobaczymy.